Zmieniłem skautką! No nie, nie zmieniłem skautki.
Godzinę jakoś?
Kurde mać.
Dwie.
Dwie?
Mówisz godzinę?
A.
Dwie.
A 2 godziny już trwa ten live. Czemu oni nie kończą? Może po tej rundzie będą kończyć.
Może.
No to niech se kończą.
Możliwe. W sumie wszystko na to składa się, nie? Ale nic nie mówili. Oni zazwyczaj zapowiadają końcówkę.
Mi to raczej nic nie powiedzą, dlatego że ja nikogo i tak nie słyszę, więc mniejsza.
Boję się.
Aha.
O nie, szedłem do takiego kolca, trafiałem z dropa.
Aha.
Żółw.
Cześć, Pawełku.
Cześć.
Mogło być takie cześć Pawełku i on mówi cześć i w tej chwili się przemienił w neighbora, został złapany.
3, 3.
Oj, oj, oj.
Nie żeby coś mordo, ale on się przemienił właśnie.
Mógłbyś tego nie mówić, miała być nasza tajemnica wszystkich. Jezus Maria, ty głupi jesteś.
Ok.
A nie do ciebie mówię.
Tak by się domyślił. Tak by się domyślił prędzej i później.
Prędzej i później, o prędzej.
Jest za głupi, nie domyśli się nigdy.
Dzięki za rana.
Jedyne czego się domyślam to to, że Mawios nie ma nic. Nie ma żadnej rakiety, ale smutek.
Albo Kuciak jest neighborem.
A ja rzeczywiście. <laughs> Tak.
Kuciak jest neighborem. <clears throat> Dobra, trzeba się trzymać zbyt dala od Kuciaka.
O, umrzyj tam. Tylko tam umrzyj, please.
Dobra. Zakładam garnek, bo ten Kuciak może...
He's actually somewhere.
Czemu on gra w ogóle Butcherem, Kuciak? On gra Clownem, może sobie zmienił, okej.
Not.
Ja idę do Pawła. Ciekawe, czy Paweł szuka kluczy.
To ty.
O, Paweł szukasz kluczy?
Cześć. Ja.
A ten Kuciak znowu jest neighborem, kurde. Ale ma szczęście, skubany.
You need a keycard, guys.
To nie tak, że teraz sobie jaja robię z tego i właśnie ty jesteś neighborem, Paweł.
One Sim tu chodzą razem.
To nie tak.
Kurwa mać, no i jebane trapy.
Bo oni są gejami, nie pomogę ci, Kuciak.
To mi nie pomagaj.
Znowu drama jak wczoraj. Kurwa.
No to mi nie pomagaj, Boże, zamknij ryj i się nie odzywaj.
Ale bad boy.
I się w ogóle jadaczka zamyka.
Ale bad boy.
O, siema.
Cześć.
To cię trafiłem, ty ciulu!
Trafiłeś przed chwilą, ale...
Jaka niedojebana gra!
Ewidentnie skautka ci nie służy.
No to kurwa nie chciałem nią grać, ale mi nie przyłączyło, bo w ostatniej chwili rundę odpaliliśmy.
No.
Any now.
Na niedojebanie umysłowe ta gra cierpi.
No, why you go there?
Aha, TGW jeszcze żyje. Myślałem, że nie żyje na mózg już.
The neighbor is behind us. Yeah, the neighbor is.
Nie wiem, jak bardzo mam się starać im pomagać, ale
Don't go there.
będę ich kurde aniołem stróżem.
Yeah.
Co się dzieje? Super, teraz im nie pomogę. Kurwa, nie dobra.
Below me is the gear.
No teraz nie znajdę tych kluczy, bo kuciek mi przeszkadza, znaczy nikt mi nie przeszkadza. Aha.
Nie, spoko, spoko, spoko.
To masz problem.
Nie, spoko, ja ich tak szukam kleju.
Right, I got a
Dzięki.
A dobra.
card as
A dobra, ja się bałem, że złapię.
Szukam kleju, żeby ich zakleić, ale dzięki, no kurde.
By skleili mordę.
Tak jak ty, znaczy co?
Nikt cię nie pytał.
Ale się dobrze bawię. Nie, Paweł, ja chcę zginąć od ciebie.
O, siema!
Ja się poddam, widzisz, ja się poddam, jak chcę od ciebie zginąć. YouTuber mnie zabił, YouTuber mnie zabił, YouTuber mnie zabił.
Tak.
Ale się...
Szczerze, jakby w rzeczywistości cię youtuber zabił. Ojeja. W sumie nie szkoda.
him too. I'm here.
Yeah.
Ciebie? Tak. Ciebie nie. TGW nie wie w ogóle co...
Ale ciebie tak.
TGW w ogóle nie wie co robi. TGW otwiera szafkę w szafce... Szafkę. Tak, otwiera szafkę. Czemu Kuciak tutaj jest? Czemu Kuciak jest w więzieniu? O co chodzi? Co jest?
Oh, the neighbor is here. Go back.
<laughs> Te zamknięte drzwi, kurde, pomagają im jak cholera.
Nice. Come with.
Otwieram drzwi za drzwiami, nie?
Oh, come on.
Tylko że ja mu pomogę, spokojnie.
A tak.
Otworzyłem mu drzwi.
A tak, bo mnie słyszy.
Teraz się zamknę.
Nie zamykaj Pawełkowi. Dobra, masz bana.
Okay.
Nie, bardzo dobrze.
Behind the locked cage.
Dawaj, dawaj, Paweł, dawaj. On jest Sigma. Pomoże. Aha.
Yeah.
Dobra.
Nie jesteś śmieszny, tak robię.
Pierdzielaj. Powiedział to ten, co też się w to bawi.
Ale ja pomagam Pawłowi.
A ja pomagam im. I co?
To, nie, to kochasz TGW.
Nie, że ja kocham. Ja tylko po prostu się dobrze bawię przy tym. Ty też się chyba przy tym dobrze bawisz, jak pomagasz Pawełkowi, bo w rzeczywistości raczej typowo Pawełka nie kochasz.
Just going back.
No chyba, że jesteś gejem, to już inna sprawa. Tak typowo naprawdę. Że typowo wolisz chłopców.
Tak typowo naprawdę wolę, znaczy nic nie mówiłem. Zostałem zgejowany w 2019 roku, normalne.
We are the only survivors or what?
A znaczy się uleczyłem od homoseksualizmu.
Pomogłeś im jakby co. Bo kurde, czemu otworzyłeś te drzwi? Ja nie wiem, co oni sobie myślą, bo przecież ciągle drzwi się otwierają i zamykają, no to kurwa, weź tu z tym graj. Nie mogę mu pomóc, nie jestem w stanie, tak się nie da.
Nie zamykaj tych drzwi, baranie! Aha.
Wow.
Dobrze, Paweł.
A to tu!
Ja ci otwieram drzwi, Paweł. Otworzyłem ci. On tego.
Dzięki, Kuciak.
Wiem, pozdrawiam. Ale te drzwi akurat ci otworzę.
<clears throat> Dobra, masz już go. Dobra, nice.
Nie ma.
A to światło zgaszę.
Unreal.
Kurczę, kiedy im close?
Bez tego nie mogę, ta gierka jest głupia, ja pierdzielę.
Dobrze mi się gra.
Ale to było kurde dziwne. Drzwi się z jednej otwierają, z drugiej zamykają. Co to jest?
Mówię wam teraz TGW skończę grać, tak będzie, nie kłamę.
Ale ja nie słyszę nawet co.